Udało mi się wybrać ostatecznie kolor, którym posługuje się teraz wtyczka, tak więc informację o tym kolorze możecie znaleźć na ekranie, przepisując odpowiednie wartości w polu liczb heksadecymalnych, czy też w odniesieniu do RGB i HSB. Ten kolor spełnia rolę kompromisową, to znaczy udało mi się za jego pomocą usunąć część pikseli z tła, jak i zachowując piksele krawędziowe, czy też krawędzie mojego tematu. Wykorzystując teraz dodatkowe opcje w sekcji Screen Matte oraz powyżej możemy wpłynąć na jakość naszego klucza. Pierwsza i podstawowa opcja to Screen Gain, która umożliwia nam wpływanie na natężenie naszego klucza. Tak więc zwiększając wartości powodujemy, iż klucz jest silniejszy, to znaczy zagarnia coraz większą grupę pikseli, które stają się przezroczyste. Zaś zmniejszając wartość powodujemy, iż klucz staje się słabszy, co automatycznie powoduje pojawienie się pikseli tła i tych, które funkcjonują na krawędzi. Tak więc ta opcja ma charakter absolutny, co oznacza, iż wpływa po prostu na cały obraz. Można z niej skorzystać w momencie, w którym chcemy wprowadzić nieznaczne zmiany. Warto jednak rozważyć wykorzystanie dwóch innych opcji, czyli Clip Black i Clip White, które znajdziemy w Screen Matte, które również wpływają na natężenie naszego klucza, aczkolwiek umią odróżnić obszary przezroczyste od nieprzezroczystych. Aby zobaczyć, w jaki sposób te opcje działają, warto wykorzystać status i edytujmy opcję Clip Black, co spowoduje automatycznie usunięcie pikseli półprzezroczystych w obszarze przezroczystym, czyli w obszarze tła. Edytując Clip White możemy zauważyć, iż wpływamy na obszar nieprzezroczysty i zaczynamy odzyskiwać piksele nieprzezroczyste w okolicy naszego tematu. Tak więc w tym przypadku proponuję wprowadzić wartość powiedzmy 98 i zobaczmy, jak będzie wyglądała sytuacja. Edycja tych dwóch parametrów może czasami spowodować zwiększenie kontrastu pomiędzy obszarami przezroczystymi i nieprzezroczystymi, co automatycznie wpływa na nasze krawędzie i możemy skompensować ten efekt, korzystając z opcji, która znajduje się pod spodem, czyli Clip Rollback. Dwie kolejne opcje, czyli Screen Shrink Grow oraz Screen Softness, wpływają na wygląd maski, która jest generowana przez wtyczkę na bazie naszych ustawień. Mówię maski, gdyż kluczowanie tak naprawdę polega na tworzeniu dynamicznej maski, która zmienia się w czasie trwania naszej animacji. Maska po prostu odkrywa temat i zakrywa tło. I możemy oczywiście zobaczyć, jak wygląda maska, korzystając z menu View i wybierając Screen Matte. Następnie możemy wpływać na jej rozszerzenie czy też zwężenie, korzystając z opcji Screen Shrink Grow, czyli zwiększamy udział naszej maski na scenie, bądź zmniejszamy.
I zobaczmy, jak wygląda rezultat. I mniej więcej w taki sposób przekłada się wygląd, to znaczy edycja tego parametru na wygląd naszej kompozycji. W przypadku parametru Screen Softness po prostu wygładzamy krawędzie tej maski. Tak więc obydwie opcje możemy przykładowo wykorzystać w sytuacji, w której nie umiemy usunąć, czy też trudno jest usunąć przebarwienia znajdujące się na krawędzi i przycinamy w tym momencie krawędzie powiedzmy o 1 piksel, a następnie możemy wygładzić tą krawędź, korzystając ze Screen Softness. Dwie kolejne opcje, czyli Screen Despot Black i White, umożliwiają nam ujednolicenie maski. Działają one mniej więcej w ten sposób. Jeśli przykładowo w obszarze przezroczystym znalazłyby się piksele nieprzezroczyste, symbolizowane przez biel, to moglibyśmy je zalać obszarem przezroczystym, korzystając z parametru Screen Despot White. Jeśli zaś przykładowo w obszarze nieprzezroczystym znalazłyby się obszary przezroczyste symbolizowane przez czerń, to korzystając z opcji Screen Despot Black moglibyśmy spowodować, iż nieprzezroczystość zalałaby przezroczystość. Tak więc warto wykorzystywać te opcje w sytuacji, w której dysponujemy drastycznym kontrastem, lokalnym kontrastem pomiędzy obszarem nieprzezroczystym i przezroczystym. Następna opcja, czyli Replace Method, związana jest z kilkoma czynnikami. Proponuję na samym początku przybliżyć obraz i skupić się na krawędziach, aż do momentu, w którym zaczniemy powoli widzieć zielone piksele. Tak więc zauważymy, iż w tych okolicach znajdują się lekkie przebarwienia zmierzające ku zieleni. Dobrze? I na razie pozostawię tak obraz. Tak więc ta opcja, czyli Replace Method, ma związek z tym, co dzieje się głównie na krawędziach oraz z tym, co dzieje się w odniesieniu do sekcji Screen Matte, czyli jest związana z naszymi zmianami edycyjnymi, które wprowadzamy za pomocą tych narzędzi. Wykorzystując część tych narzędzi, wpływamy głównie na piksele półprzezroczyste, które znajdują się na krawędziach. Przykładowo w momencie, w którym zacznę obniżać parametr Clip White, możemy zauważyć, iż udział pikseli nieprzezroczystych, czyli białych pikseli w statusie, zacznie się zwiększać, aczkolwiek automatycznie będzie przesuwała się granica pikseli półprzezroczystych. Tak więc zacznę obniżać teraz ten parametr i widzimy mniej więcej, w jaki sposób zwiększa się udział pikseli nieprzezroczystych. A przechodząc do rezultatu, możemy zauważyć, w jaki sposób granica pikseli półprzezroczystych się przesuwa.
Tak więc przesuwające się piksele muszą w sposób dynamiczny aktualizować swoje informacje na temat koloru. Minus oczywiście kolor, który wykluczowaliśmy. I w tym przypadku wtyczka może posługiwać się jedną z czterech metod zastępowania kolorów, czyli None, Source, Hard Color i Soft Color. W przypadku None nie następuje żadne zastępowanie. W przypadku Source zastępowanie jest oparte w odniesieniu do koloru tła, czyli w tym przypadku koloru klucza. W przypadku Hard Color zwiększony jest kontrast, a w przypadku Soft Color uzyskujemy bardziej wiarygodne, miękkie zastępowanie kolorów. Możemy to zaobserwować w odniesieniu do naszego rezultatu, tak więc wybieramy ten tryb podglądu i sprawdzamy nasze krawędzie. Warto także zauważyć, iż zielony kolor w trybie podglądu status po prostu oznacza te obszary, gdzie nastąpiło zastępowanie kolorów na drodze edycji naszego obrazu za pomocą narzędzi znajdujących się w ScreenMate. Oczywiście oprócz metody, którą wybieramy, definiujemy także kolor, który ma posłużyć wtyczce do wykonania mieszania. Tak więc w tym przypadku wszystko po prostu zależy od tego, jakim obrazem dysponujemy i co stanowi o naszym nowym tle, które wkomponujemy w nasz materiał, czyli po prostu materiał, który zastąpi tło przez nas wykluczowane. Dobrze, w ten sposób doszliśmy do końca listy opcji, które znajdziemy w ScreenMate i możemy powrócić na chwilę do opcji, które znajdują się w górnej części naszej wtyczki. I tam zakończyliśmy poznawanie opcji na Screen Gain, tak więc kolejną opcją jest Screen Balance. W przypadku tej opcji po prostu manipulujemy balansem naszego klucza w odniesieniu do dwóch pozostałych komponentów, tak więc w tym przypadku będą to komponenty czerwień i niebieski. W zasadzie w momencie, w którym posługujemy się kluczem zielonym, powinniśmy pozostawić jednak wartość 50 dla Screen Balance, gdyż jest to natywna wartość dla tego typu kluczowania. W momencie, w którym przykładowo kluczowalibyśmy z niebieskim tłem, to warto zwiększyć tą wartość powiedzmy do 90. Opcje Display Bias oraz Alpha Bias są ze sobą standardowo sprzężone czy też zamknięte, co oznacza, iż wybierając kolor dla jednej opcji, przypisujemy go również do drugiej. Wykorzystujemy je w sytuacji, w której przykładowo dysponujemy materiałem, którego zielone czy też niebieskie tło zawiera również inny komponent kolorystyczny. Może to spowodować pojawienie się przezroczystości w obszarach nieprzezroczystych. Wynika to z tego, iż w momencie, w którym nasze zielone tło jest zabarwione przez czerwień i za pomocą kroplomierza wskażemy konkretny punkt na naszym zielonym tle, to wtyczka odessie trochę tej czerwieni również z naszego tematu. I tutaj z pomocą przychodzą omawiane opcje, tak więc za pomocą kroplomierzy możemy wskazać te obszary, które nie mają być brane pod uwagę podczas kluczowania. W ten sposób dochodzimy do ostatniej opcji, czyli do rozmycia naszego klucza. I w tym przypadku nie spotykamy się z żadną filozofią, po prostu wpływamy na rozmycie naszej maski. Dobrze, w taki sposób omówiliśmy opcje związane z budową naszego klucza, jak i wpływaniem na jego podstawowe parametry. W kolejnym rozdziale spróbujemy wykorzystać zdobyte informacje w odniesieniu do kolejnej kompozycji. A ja w tym przypadku przywrócę wartość 96 dla Clip White.